Witam wszystkich. A w dzisiejszym odcinku nauczymy się pierwszego wzoru skróconego mnożenia a plus b do kwadratu. W jaki sposób go wykorzystać, już pokazuję. Ok. A plus b do kwadratu to nic innego jak dwa nawiasy obok siebie, w których umieszczamy a plus b. I teraz nazywamy to wzorem skróconego mnożenia, dlatego że jeżeli byśmy to za każdym razem rozbijali i wymnażali każdy element nawiasu z pierwszego nawiasu przez każdy element drugiego nawiasu, taka operacja zajmuje nam trochę więcej czasu, a jest to działanie, które tak często jest wykorzystywane, że stwierdzono, że warto jest nauczyć się kilku ze wzorów na pamięć, aby skrócić czas obliczenia w danym zadaniu. I teraz, jeżeli byśmy sobie to rozpisali, to mnożąc pierwszy element przez pierwszy element z pierwszego nawiasu przez pierwszy element i drugi z drugiego i drugi element przez pierwszy i drugi z drugiego nawiasu, otrzymamy a razy a to a kwadrat, a razy b to plus ab, b razy a to znowu plus ab oraz b razy b to plus b kwadrat. I te dwa elementy możemy zredukować do wyrażenia 2ab. I po redukcji otrzymujemy rozwiązanie, co oczywiście znajduje się w karcie. A plus b do kwadratu, czyli pierwszy wzór skróconego mnożenia, zapisujemy w formie a kwadrat dodać 2ab i dodać b kwadrat. Ten wzór użyjecie w bardzo wielu zadaniach z bardzo wielu działów. Jest to też często wykorzystywany wzór w zadaniach wykaż, co pokażę w następnych przykładach. Dobrze, ale teraz w jaki sposób go zastosować? Napiszmy sobie przykładowy, na przykład 2k minus pierwiastek z 3 do kwadratu. Dobrze, mając taki nawias, który musimy w danym zadaniu lub w części zadania podnieść do potęgi drugiej, element, który, a tu oczywiście, przepraszam Was, tu oczywiście plus, bo korzystam na razie z pierwszego wzoru. Pierwszy element do znaku plusa traktujemy jako a.
Drugi element po znaku plusa, czyli w tej sytuacji pierwiastek z 3, to jest nasze b. I wzór skróconego mnożenia traktujemy w taki sposób, że nie zwracamy uwagi na współczynniki, które stoją, czyli na znaki, które stoją przed konkretnymi elementami w nawiasie, czyli ten plus. W jakimś sensie wykonujemy tą operację na pamięć. I teraz, mając a plus b do kwadratu, rozpoczynamy od a kwadrat. Jeżeli 2k to jest nasze a, no to tu mamy 2k do kwadratu. Później mamy we wzorze dodać 2 razy a razy b, czyli 2 razy 2k i razy b, czyli razy pierwiastek z 3. I kończymy plus b kwadrat, czyli plus pierwiastek z 3 do kwadratu. Oczywiście w sytuacji już prawdziwych obliczeń, czy to na arkuszu maturalnym, czy na jakimkolwiek sprawdzianie, zaliczeniu, nie będziecie już prawdopodobnie tak rozpisywać. Ja pokazuję tylko dlatego, żeby było to zupełnie jasne, w jaki sposób to obliczamy. I to jaki to nam daje rezultat. 2k do kwadratu to 4k kwadrat. 2 razy 2 to 4 razy pierwiastek z 3 to 4 pierwiastki z 3 i jeszcze k, czyli plus 4 pierwiastki z 3k i plus pierwiastek z 3 do drugiej to oczywiście 3, czyli plus 3. I jest to rozwiązanie takiego potęgowania. I oczywiście tutaj jeszcze dla dodatkowego uwidocznienia ten fragment to jest nasze a kwadrat ze wzoru, później mamy plus, to jest nasze 2ab, a trójka to jest nasze plus b kwadrat. I w taki sposób stosujemy generalnie wzór skróconego mnożenia pierwszy. I tutaj taką małą ciekawostkę wam powiem na końcu, że w sytuacji, w której wzór będzie wyglądał w taki sposób, że będziemy mieli minus na przykład d minus 4 do kwadratu, to pomimo tego, że mamy tutaj oba minusy, tą sytuację możemy w bardzo łatwy sposób sprowadzić do naszego wzoru skróconego mnożenia z plusem. W obrębie nawiasu wewnątrz możemy wyciągnąć sobie przed nawias minus 1, czyli będziemy mieli minus 1 i w nawiasie zostanie nam d dodać 4.
I teraz podnosząc do potęgi drugiej elementy w nawiasie, podnosimy wszystkie elementy, które są rozdzielone mnożeniem z osobna. Także minus 1 do kwadratu daje nam 1, co w konsekwencji da nam tak naprawdę d plus 4 do kwadratu. I to już dalej rozwiązujecie, postępując zgodnie z tym wzorem i z tym przykładem, który tutaj pokazałem. I ten wzór, pierwszy wzór skróconego mnożenia, nazywamy kwadratem sumy. W kolejnym filmiku pokażę Wam, w jaki sposób zadziałać z kwadratem różnicy. Na teraz dzięki.